Na pewno tak, na pewno ten sezon nie był dla nas łatwy. Mieliśmy pewne problemy na przestrzeni, na przestrzeni grudnia, stycznia. E, na pewno żałowaliśmy tego pucharu, finału z Zaksą. Ale cóż, my się cieszymy ze, z tak naprawdę złotego medalu ligi, jednej z mocniejszych na świecie, jak nie najmocniejszych. Także, także no nic, pozostaje nam teraz poświętować e, dzisiejszy wieczór i, i za dwa, trzy dni wrócić do treningów i przygotowywać się do, do finału Ligi Mistrzów, bo, bo na pewno to też jest nasz cel i mamy to w zasięgu ręki. No na pewno my gdzieś, nie chcę mówić, bo już mówiłem w jednym wywiadzie, że my nie rozpamiętujemy tego finału Pucharu Polski. Na pewno on dał nam dużą nauczkę i przez pewien okres po nim ja sam i pewnie nie jeden zawodnik w naszej drużynie o tym myślał. I cieszę się, że do tego finału tak naprawdę podeszliśmy z chłodną głową, my cały czas skupieni, nie było nawet chwili, chwili zawahania, chwili dekoncentracji. I zasłużenie ten finał wygraliśmy. Nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że zagramy jeszcze lepsze spotkanie w Lidze Mistrzów w finale i, i będziemy się cieszyć ze złotego medalu.
Chyba jeszcze nie, muszą emocje opaść, bo to, co się przed chwilą wydarzyło, jest tak niesamowite, że wydaje mi się, że śnie i muszę chyba ochłonąć i dopiero wtedy do mnie to dojdzie. Wydaje mi się, że ta historia mówi sama przez się, to jest coś niesamowitego. No, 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 no. Eee, ta historia mówi sama przez się i to jest coś niesamowitego. Ja, ja przychodząc tutaj miałem marzenie i, i ci, ci goście, którzy są w tej drużynie, pomogli mi je zrealizować, a to jeszcze nie koniec. No wydaje mi się, że my byliśmy tak skupieni. Ja sam od godziny piętnastej byłem już przebrany i siedziałem w domu i czekałem, aż e, Trevor, bo z nim akurat jadę na halę, będzie gotowy. Nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. Myślałem o tym meczu i, i, i chciałem po prostu już wejść na parkiet i, i dać z siebie wszystko. I to się udało i ja jestem przeszczęśliwym człowiekiem. Tak jest. Dzisiaj na chwileczkę się zatrzymujemy, nie myślimy o siatkówce przez chwilę, cieszymy się tym i wiadomo, że wracamy później do treningów i kolejny cel przed nami.
Oczywiście. Trzeba zacząć od tego, od, od wielkich gratulacji przede wszystkim dla, dla Jastrzębia, bo, bo to, jakie te, jak, jak te finale zagrały, no świadczy o tym, jak, jak świetną i klasową drużyną, drużyną są, ale no my zawsze lubimy zaczynać od siebie i, i mamy ogromny żal, bo pewnie gdybyśmy zagrali gdzieś na maksimum naszych możliwości, to, to bylibyśmy w stanie walczyć z tak grającym Jastrzębiem. Ja w to, ja w to mocno wierzę, narzucić im trochę presji, żeby, żeby ta gra nie była tak jak dzisiaj, cały czas z sześcio-siedmiopunktową przewagą i wtedy zupełnie, zupełnie inaczej się gra. I, i tak, no zaczynamy od siebie, więc my mamy jeszcze jeden finał. Ja wierzę w to, że do, do wygrania i my musimy zdecydowanie poprawić swoją grę, bo będziemy spodziewać się tego, że jeżeli Jastrzębie zagra na podobnym poziomie.
Tak, oczywiście, no możemy zrobić coś e, historycznego. No mi dzisiaj, mi dzisiaj bardzo ciężko myśleć o tym, co będzie za, za jakiś czas w finale Ligi Mistrzów. E, więc jak najszybciej trzeba wyczyścić głowę. No, to jest sport. Jesteśmy bardzo smutni na pewno i niezadowoleni ze swojej, swojej postawy, ale w sporcie oprócz zwycięstw, pięknych zwycięstw zdarzają się też, też porażki i siłę pokazuje się po tym, jak, jak się po nich wraca i jak się podnosi, więc my musimy teraz, właśnie jesteśmy w takim trudnym momencie i musimy pokazać, że jesteśmy w stanie wrócić i, i wygrać Ligę Mistrzów.